Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników na start daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Myślę, że fajna opcja, a teraz mordeczki wlatujemy sobie na G four Skinsa mając tysiąc złotych. Oczywiście mam tutaj jednego skinka w ekwipunku, no piękna koska, dzisiaj jej nie biorę pod uwagę. Mam nadzieję, że te tysiąc złotych oczywiście nam wystarczy na przetestowanie kolejnej skrzyneczki, a kolejna oczywiście skrzyneczka będzie to Jupitera. Skrzyneczka, zostały nam jeszcze dwie do przetestowania, ogólnie już wszystkie praktycznie przetestowałem, no i dzisiaj sobie wlecimy w skrzynkę Wanderek. Kosztuje tylko i wyłącznie czterdzieści złotych, dosyć spoko, widzę nawet no parę razy została otwarta, ale dupy nie urywa, bo skrzyneczka jest bardzo tania. Zobaczymy, jak ona będzie sypała. A ja wam również przypominam, że sama strona, jak i mój materiał jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie. A dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na Glocka za oczywiście niecałe siedemdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Łapa w górze pod tym filmem, subskrypcja kanału i zostaw dowolny komentarz. To wszystko, wariacie. Powodzenia. No i zobaczmy, co ona ma. trzysta trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt, cztery stówki, czterysta. Ej, powiem wam, że dosyć spoko. Tutaj jakieś kostki jeszcze lecą. No i te procenty zero pięćset, zero pięćset. I zobaczcie, że tutaj wszystkie z tych dwóch pierwszych rzędów skiny mają takie same procenty, więc no tak sumując będzie nawet dużo tych procent łącznie. Zobaczmy, jak to na dole się prezentuje. Ok, osiemnaście procent, szesnaście, piętnaście i tutaj znowu piętnaście, czyli no powiem wam, że tutaj co najmniej jest ponad sześćdziesiąt, no nawet około siedemdziesiąt właśnie procent na takiego tańszego skina, a reszta to już, no tak niezupełnie, powiem wam szczerze, no bo tutaj jeszcze te na dole właśnie są troszeczkę tańsze. No nic, no zobaczmy, zobaczmy jak ona będzie sypała. Te tysiąc ziko sobie wydamy, zakręćmy rozpoznawczo tak na raz. Zobaczmy, zobaczmy. No i dobra, jest pierwsza skrzyneczka, piękny A U G za siedemdziesiąt dwa grosze. No nie no, bieda konkretna. Lecimy dalej, zobaczmy sobie. Może, może, no trudno, jeszcze raz. Do trzech razy sztuka, jak to się mówi, otworzymy na takim powolnym otwieranku. I mamy po raz kolejny, no niestety to samo, kolejnego auga. Dobra, kolejne czterdzieści złotych. No nie gadajcie, że ta skrzynka będzie sypała same takie słabiutkie skiny, no bo tak to nie może się skończyć. sześćdziesiąt w tym momencie groszy. Wiecie co, będziemy to chyba wszystko sprzedawać, żeby mi się tutaj nie mieszały te skiny. No i dobra, wszystko jest sprzedane. Coś ewidentnie widzę, że mam znowu jakiś tutaj problem z internetem, albo na stronie jest tyle osób, bo jest dziesięć prawie tysięcy osób, że no aż tutaj delikatnie się laguje. No dobra, mało ważne, wlatujemy sobie wariaty w trzy sztuki naraz. Zmieńmy sobie ten compact modzik na zwykłe sto dwadzieścia złotych za takie trzy sztuki. I się kręci. Zobaczmy, może kurczę jakąś kostkę by chciało nam tutaj oddać, kałaszek blisko, a ten kałaszek by był warty swoje, no bo trzysta pięćdziesiąt parę złotych, a my dostajemy niecałe dwa ziko, więc jest konkretna lipa. Mordeczki, wcześniej trzy skrzynki, plus teraz trzy skrzynki, więc jesteśmy z dwieście czterdzieści już na minusie i tak naprawdę nic ciekawego nie udało nam się trafić. Jest w końcu jakiś mocniejszy kałaszek. Zobaczmy cenę jego. pięćdziesiąt złotych, no niby spoko, pięć dyszek, no ale wariaty, mieliśmy te tysiąc złotych na pewno, nawet z tysiąc dwadzieścia złotych, więc dalej jesteśmy stratni te trzysta ziko. Lecimy, lecimy, może jakaś koska, kurczę, no procenty fajnie wyglądają, no coś mi tutaj laguje ewidentnie i poleciała koska, dobra, wygadałem. No tak gadałem o tej kostce, że w końcu właśnie wypadło pięćset siedemdziesiąt pięć, bardzo fajny tutaj strzał, sześćset trzydzieści trzy ziko łącznie, więc no powiem wam, kurczę, że w końcu co nieco tutaj oddało. Zobaczcie, nawet w tym momencie jesteśmy na fajnym proficie i teraz jest pytanie, czy kręcimy dalej? Czy może należy tutaj przejść na jakąś mocniejszą bitewkę? Ja myślę, że jeszcze sobie pokręcimy razy pięć sztuk. Zmieńmy sobie tego modzika. No trochę to już jest, no nie wiem, ryzykowne, no bo skrzyneczka naprawdę na takich mniejszych procentach fajnego skina nam oddała, no ale oczywiście ja jestem po to, żeby trochę te skrzyneczki dla was przetestować i po prostu niesamowite, co ona oddaje. No na początku byłem no takiego zdania, że skrzynka do tarcia chrzanu, ale w tym momencie, mordeczki, zobaczcie, co się dzieje. tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć. No nic, spróbujmy jeszcze raz do trzech razy sztuka, jak to się mówi, czy będzie kolejna kostka po kolei. Ja pierdzielę, ale ona była także bliziutko. No dobra, siedemdziesiąt jeden. Niech będzie, że jeszcze dwa razy sobie otworzymy, no bo ładnie tutaj wróciliśmy. Jakaś P dwa tysiące, rękawiczki prawie nam wypadły, no tutaj sześćdziesiąt złotych w te P dwa tysiące, więc dupy nie urywa. No i co, mordeczki, otwórzmy ostatni tutaj strzał razy pięć sztuk. Wydajmy te dwieście złotych i mamy kostkę, mamy kolejną. Nie no, powiem wam, że skrzyneczka jednak naprawdę robi fajną robotę. Zobaczcie, ile on kosztuje, tylko i wyłącznie czterdzieści złotych, a my wyszliśmy w tym momencie jakieś no siedemset złotych co najmniej na proficie w tej skrzynce. Na początku zwątpiłem troszeczkę, bo same te gówniane skiny leciały, ale kurde, mimochodem tutaj koniec końców fajnie się zaprezentowała. Tak czy inaczej wlećmy sobie teraz na bitewkę i zobaczmy, jak ta skrzyneczka będzie się właśnie na bitwach prezentowała. Kurczę, może te koski również będą tak fajnie leciały. Ogólnie, jak za taką cenę, mega wrażenie zrobiła na mnie ta skrzynka. Oczywiście ziomeczka nie kojarzę, ale to nie, to nie jest problem. No, najważniejsze, żeby skrzyneczka tutaj fajnie dawała. No i mamy, mamy cztery dyszki. Wiecie co, zróbmy sobie za cały nasz po prostu proficik taką safe bitewkę, jak to się mówi.
Jesteśmy na proficie te siedemset, nawet i te siedemset dwadzieścia złotych, więc możemy sobie pozwolić na osiemnaście sztuk. Jebnijmy to aż na trzech graczy i niech to będzie ostateczna bitwa w dzisiejszym odcinku. Ogólnie moim zdaniem fajna skrzynka. Jeszcze możecie dać znać w komentarzach, jak wam oczywiście się podoba. Ja tutaj przywołuję bociki i również wam przypominam o trwającym konkursie na Discordzie bez wymagań wariaty. Możecie wygrać kosę za ponad tysiąc złotych. No i tak jak powiedziałem, w konkursie nie ma wymagań, wystarczy przejść na Discorda, wejść na kanał konkursy i tam nacisnąć guzik dołącz do konkursu. Zapraszam wszystkich. Oczywiście po zostawieniu boostera również pojawi wam się dodatkowy kanał z konkursikiem, tam również jest fajny skinek za pięćset złotych i także tam nie ma wymagań, ale wiadomo, no jest takie małe wymaganko, czyli trzeba posiadać boostera. Zapraszamy. A teraz lecimy. Lecą skrzyneczki. No my jak na razie te piętnaście... Ej, tu pierwszy skinek aż siedemdziesiąt siedem się zagadałem i nawet nie zauważyłem. No ale gościu tutaj dogania nas na sto procent, już nas przegonił. Jest to mocny bocik, Arnoldzik, no. Dawaj coś, dawaj coś. Fajna skrzynka, fajna. Myślałem, że będzie taka, wiecie, że naprawdę same te skiny po, nie wiem, czterdzieści groszy będą leciały, ale jak widać potrafi też sypnąć dobrego skina. Okej, ten środkowy w sumie, no pierwszego jakiegoś takiego lepszego dropa dostał. siedem dyszek, no Arnold tutaj. Oj, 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 będzie ciężko gościa dogonić. Lecimy, lecimy. Chyba nawet jedziemy łeb w łeb. A nawet bym powiedział, że gościu mnie przegonił. No w tym momencie to na sto procent poleciała pierwsza koska. Za nami jedyne dziesięć skrzynek było, więc no kurczę, raz na dziesięć taka koska, fajnie jakby leciała. Lecimy dalej, zobaczmy, dajcie koskę. Troszeczkę może droższą niż on i będzie naprawdę picuś elegancuś. Fajnie jakby udało nam się jeszcze taką właśnie bitewkę wygrać na zakończenie. Tak czy inaczej, no ja w tym momencie już jestem około dwudziestu złotych po przetestowaniu nawet tej skrzynki i po przegraniu tej bitwy na proficiku, więc moim zdaniem mega fajna skrzyneczka. Lecimy dalej, trzy sztuki jeszcze do końca. I no, no nie wiem, nie wiem, Wanderek, daj coś, daj koskę, daj koskę jeszcze jedną. No daj, no nie bądź taki, no. Wiem, że masz fajne jeszcze noże w sobie. No, nawet taka koska za sześćset złotych to i tak bym nie pogardził tak naprawdę. pięćdziesiąt złotych dostaliśmy i mordeczki, no przegraliśmy tą bitwę na sto procent, ale gościu sobie fajny tutaj proficik zgarnął, bo tysiąc dwieście dwadzieścia złotych, więc myślę, że spoko nawet. I jeszcze sobie, wiecie co, tutaj na pocieszenie mamy skinka. Wejdźmy sobie, mordeczki, żeby to nie kończyć z takim no zerem, no jakby to powiedzieć, wyszliśmy na zero, wejdźmy sobie w skrzyneczki z Expa. Pamiętajcie o tych skrzyneczkach, czym więcej skrzynek na stronie oczywiście otwieracie, tym większy tutaj poziom zdobywacie i następnie macie więcej tutaj kluczy i przeróżne skrzynki. No darmowe są to w sumie skrzyneczki, je można co sześć godzin otwierać. Ja w tym momencie wlecę w najdroższą tutaj skrzynkę, no do niej już trzeba mieć spory poziom, ale zobaczcie, co tutaj można wygrać. osiem i pół tysiąca, więc lecimy. Ja co najmniej bym chciał, już nie będę taki, dajcie mi chociaż tego kałaszka za tysiaka.
I będzie naprawdę fajnie. G four Skins, lecisz. I się kręci, i się kręci, i się kręci i... Ja pierdzielę, Jimmy, no nie no, jednak na pięciu procentach fajna koska dwa tysiące sto złotych, więc tak czy inaczej jesteśmy moim zdaniem na naprawdę fajnym tutaj proficie. Widzę, nawet nie ma koski, żeby wypłacić w tym momencie. No nic, sprzedajmy sobie to. Ile mamy pieniążków? trzy tysiące sto czterdzieści pięć. Ja jestem mega zadowolony. Naprawdę ta skrzyneczka diamentowa to jest sztos, że ja nie mam pytań. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że skrzynkę tro-, trochę przetestowałem. Jeżeli tak, łapa w górze, sub kanału. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Wielkie yo!